Siema, z tej strony Gali.
Niko.
I Olo.
Dzisiaj będziemy rozwalać telefon. Już trochę rozwalony jest. Pokaż.
Samsung Galaxy J jeden.
Już trochę rozwalony jest. No to roz, będziemy rozwalać go młotkiem.
Zaczynamy. Patrzcie.
Uuu.
O! Dobra, teraz trochę aparacik.
Dobra.
Dobra, spoko.
Walnij pie, pieprznij tak mocniej.
I coś.
No.
Zobaczcie, co się stało.
Pokaż mi.
Masz.
Drugą stroną.
Teraz ja.
Ola ma pydę. Ale w...
Dobra, starczy chyba.
starczy czy... Nie no, rozwalamy dalej.
Patrzcie.
No, bardzo mocno.
Teraz cios mocny. Wyjdź. Oto to zostało z tego tele telefonu.
Teraz nie trafnął.
Patrzcie.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Uważaj na ręce. Oh shit.
O.
Dobra.
Dobra.
Dawaj, jeszcze nie dobre. Chodź.
Ile?
Dobra, na dzisiaj to już koniec.
No, na razie.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.